Face on face on. Facing all that I can see. All this love's hitting me. Baby Jesus, talk to me. For the smoking on my facing all that I can see. All this love is hitting me. Baby Jesus, talk to me. For the smoking on my. I feel myself. Feeling myself.
Jest to Audi S4 B5, klient zakupił 2.7 biturbo, 265 koni. One były produkowane w latach... A, parzy, skóra, parzy. One były produkowane w latach... Zaraz się przebieram, będę go robił, ale na razie to muszę tutaj ponagrywać co nieco. 298 tysięcy przebiegu. One były produkowane w latach 97-2001 rok. Tak ona wygląda w środku. O, już Wam pokazuję. No, nagrzała się, to parzy. Klient kupił ten samochód najprawdopodobniej, znaczy no pod handlarza, no tak powiedział. Więc zasłaniam i zobaczcie, co tutaj jest. Mamy mega pęknięcie i te pęknięcie jest i z drugiej strony, tylko tutaj świeci słońce, więc nie za bardzo widać. O kurw. Malowane wszystko. Zobacz na to. Jakie pęknięcie tutaj jest. Ściągnęliśmy błotnik. Jest sporo liści, jak widać, zaraz to się ogarnie. Ale go ściągnęliśmy, bo tutaj, jak widzieliście, jest pęknięcie. I on po prostu się rozszedł. Musiał dostać dzwona. Teraz ściągamy pas. Tak mi się wydaje, że dostał dzwona i po prostu się delikatnie tam rozszedł. Pewien nie jestem, ale wiem, że to trzeba zrobić. Tutaj ktoś wkręcił na chama. Tarcze się zgadzają rozmiarowo z tyłu, jeszcze nie patrzyłem, ale na pewno po ściągnięciu tutaj elementu plastikowego widać, że on był malowany w dużej ilości. No widać, że był malowany, nawet i gumy są pomalowane. Tutaj wszędzie było, coś się wydarzyło, więc odkurzamy, sprzątamy. Fu, jakaś mucha kurwa lata. Sprzątamy tutaj i patrzymy, co się dzieje. Na pewno śmierdzi olejem z niego, aż paruje. No i jest choinka błędów.
O, więc i wjeżdżamy audiolą, to Wam pokażę, jak ona wygląda. Tutaj jest jakieś gówno na podłużnicy. Tutaj była spawana, bo widać kropeczkę. Tak wygląda silnik obrzygany. No. I tak. I tak to wygląda ogólnie, więc wyjmiemy ten motor i zobaczymy, jak to faktycznie wygląda. Ta cała groć. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to gumy stabilizatora. Jak widzicie, drążek też jest przerdzewiały. Gumy do wymiany. Bo wiadomo, jest to auto już leciwe. Tutaj mamy wyciek, z tej części mamy wyciek. Nieszczelność w tłumiku, to na pewno pierdzi sobie. O, przewody są spoko, bym powiedział. O, tutaj jak zardzewiały kołnierz, zobaczcie, przewodu hamulcowego, ale same przewody są w porządku. Tutaj z czegoś się lało, widzę. Jest takie upaprane z deka. Uuu, tutaj jest obsrane. Nieszczelność w tłumiku, kolejna nieszczelność w tłumiku i tu nieszczelność w tłumiku. Ale takiego stan nie jest jakiś tam naganny, bym powiedział. Tutaj mamy tarczę do wymiany, bo widać, że hamowania tu nie było już. Tu też nie było hamowania. Zobaczymy, co kryje silnik i co kryje ta groć, jak wyciągniemy. Mamy godzinę 19, więc jeszcze z nim walczymy. Tak, aby go wyjąć. Tam mamy wyciek spod turbinki. Zobaczcie, leje się płyn chłodniczy. Druga turbina sucha, z tego co widzę.
Facing all that I can see. All this love's hitting me. Baby Jesus, talk to me. For the smoking on my facing all that I can see. All this love is hitting me. I'm feeling myself. Baby Jesus, talk to me. For the smoking on.
No i silnik został wyciągnięty. Ten element spadł na głowę prawie, dlatego że się oderwał. Ale tak ładnie sobie wyszedł. Podoba mi się konstrukcja tych turbin, że one są tutaj ułożone w dole. Fajnie to wygląda, fajnie jest to zrobione, więc fajnie by było, jak coś takiego byśmy w V8 zrobili. Taką przerzutkę, na pewno by to podniosło moc. No a silnik, jak widzicie, cały obrzygany wszędzie. Będziemy go doczyszczać elegancko.
I've been giving you the worst of me, 'cause I can tell you are thirsty, be. Look how the stars got you worshiping. You wanna slide, go Work, baby, work, baby, on the seat, and it be just like it's in your dreams. Don't stop till it's at the feet. You wanna slide, go to work, baby, work, baby. Damn it, boy, I'm tired of nice. When I'm talking, better look in my eyes. You ain't a saint, you ain't nothing like Christ. Stop pretending that you don't want my. Down below with all of this ice. It be dripping like you do when you cry. On your knees, but you're looking for rice. I'm a jawbreaker, I'm not your wife.
S4 B5 do nas przyjechało od blacharza. Ja już sobie moimi magnesami tutaj wszystko zasłoniłem, całe winy, żeby później ktoś nie pisał, że widać win. I tak, fajnie, no bo chociaż zabezpieczają, niektórzy to w ogóle nie patrzą na to i malują jak leci. No ale zostało to zrobione, no tam też zostało zrobione. Ponoć furka została naciągnięta i na ramię i jest prosta. Turbinki zostały zregenerowane, dwie sztuki. Podejrzewałem, że tak będzie i wykrakałem. Od strony ciepłej jest pęknięcie muszli. Jedna, jak i druga strona. <clears throat> Więc trochę drożej wyszła naprawa. Nie wiem, czy to widać na kamerze, no ale obie strony są pęknięte, więc muszle zostały również wymienione. Tutaj mamy zestaw montażowy turbin, filtry, uszczelki różnego rodzaju. Sprzęgło na dole jest, rozrząd kompletny. I tutaj mamy uszczelki, pokryw zaworów kompletne. I to jest najlepsze, bo jeżeli chodzi o części do tego modelu, jest coraz ich mniej. Jest problem z uszczelkami chociażby. Pokryw zaworów. Jedna była w całej galaktyce, <laughs> we wszystkich hurtowniach, więc musiałem zamówić niestety oryginał. Niestety, niestety. Oryginał dobra marka, ale droższa. Bo taka uszczelka jedna, to znaczy dwie kosztowały 400 około 50 zł, więc nie tanio. Będziemy teraz to rozbierać. Wszystko. Jak widzicie, silikon jest. Dlaczego silikon? Dlatego, że ktoś to ściągał i miał problem właśnie z uszczelką i zamontował sobie na silikonie. To wszystko będziemy myć, ściągać rozrząd i zobaczymy, jak te z tyłu wyglądają. Czegoś się jeszcze dowiemy ciekawego. Póki co to biorę się za robotę z tym silniczkiem. Pompa wody, której nie ma, rozrząd został ściągnięty.
No i ten rozrząd wewnętrzny też wymienimy, łańcuchy wraz z ślizgami, bo widać mocne zużycie. Uszczelka to płaska się przylepiła. Ta uszczelka, jak widać, tutaj jest na silikon całkowicie przylepiona. I nie trzyma napięcia nawet ślizg. O, i dupa. On sobie tak wchodzi. Paluchem mi się nawet wiesza. Więc będziemy go wymieniać. I jest mocne zużycie ich, dlatego że widać, jak plastik się nawet tam mieli. Także niedobrze, dlatego że jeden taki element bez łańcucha, łańcuch 309 ASO i ślizg 2760 ASO sztuka, więc na dwa to będzie ponad 6000 zł. No i dodatkowa praca. Zostały złożone górne wałeczki z nowymi napinaczami hydraulicznymi, łańcuchami. Przedni rozrząd również został wymieniony. Napinacze komplet całkowity. A w ogóle to jest, słuchajcie, od A8, A8, S8, blokady 4.2. No i w S4 jest trochę krótsza 2.7 biturbo, więc ją przecięliśmy, skróciliśmy i mamy teraz taką uniwersalną blokadę. Będziemy teraz go domywać dokładnie, tak żeby był czyściutki i będziemy go składać. I wjeżdżamy samochodem i wyjeżdżamy nim w końcu, bo już czas. Silnik został poskładany, jak widzicie, w cały pocisk. Na takim stoliku robię. Ja go sobie wyspawałem, podejrzewam, że on bez 10 ton przyjął, bo to jest gruby profil. Turbiny są po regeneracji. Turbiny są po regeneracji, nowe uszczelki, pokryw, rozrząd nowy, pasowy komplet, rozrząd hydrauliczny na hydraulice również nowy. Pasek osprzętu nowy i tam kilka innych elementów, więc będziemy go wkładać do Audi. To jest Audi, które zostało naprawione. Nie ma już tu szpachli w tych elementach, więc jest bardzo fajnie. I będziemy go teraz wkładać do samochodu. Ten silnik cały, więc będzie nam wjeżdżał.
Jest wyciągnięty na ramię i będziemy robić jeszcze geometrię po włożeniu tego całego zestawu. Co do stolika, to został on naprawiony. Działa. Co do stolika, został on naprawiony, więc teraz przerzucamy cały zestaw na stolik i będziemy go wkładać. Panowie z Chin źle zakuli przewód, jak widzicie, jest nie do końca zakuty. Tak samo tu jest niezakuty do końca i po prostu stolik sobie wystrzelił. Nie patrzcie na to, że jest pęknięty przewód, bo <laughs> on nie jest pęknięty, tylko ucięty. Patrzyliśmy, czy ma zakucie, no ale ma. No, chodzi, czy ma oplot stalowy. Zakucie jest wadliwe, widzicie? Powinno być do samego końca. Pokażę Wam na przykładzie tego przewodu, który mamy teraz zmontowany. Zobaczcie, jak wygląda zakucie tutaj. Do końca mamy tak jakby żeberko, można to nazwać. Więc do końca on jest całkowicie zakuty. No i dobra. To go przekładamy i wjeżdżam do środeczka. Fajny win, co? <laughs> Jest on prawie zmontowany. Tutaj, o, silnik w środeczku jest włożony. No i teraz będziemy odpowietrzać sprzęgło i hamulce, bo dzisiaj chcę tym samochodem wyjechać. Tutaj dokładamy jeszcze starań, żeby to wszystko było poukładane. Nadkole ostatecznie wchodzi. Zobaczcie, ile on czasu już stał. Dobre 2 miesiące u nas, tarcze zardzewiałe. Jedno hamowanie i będą czyste. No, także zostały nam elementy takie jak zbiorniczek i osłonki. Także żadna śrubka nie została. No i pojawił się problem po blacharzach. Zobaczcie. Pozaginali tutaj wewnętrzną część błotnika i ją skleili. Efekt jest taki, że nadkole się nie chowa pod blachę, jest przerwa. Z drugiej strony też jest zagięte i jest tutaj zaklejone wszystko. No, i się nie będzie chować te nadkole teraz. No, te błotniki były też malowane, robione. No i dupa blada. Teraz trzeba myśleć, co zrobić, żeby te nadkole nie wypadło podczas jazdy. No i to jest takie właśnie oskładanie. Tu wszystko ładnie pasuje nadkole, a tutaj, jak widzicie, już jest Przerwa. Nie wygląda to zbyt dobrze. No i co? No i woda będzie się dostawać do środka, do nadkola, więc nic z tym nie zrobimy. Zobaczmy, jak to wygląda w tym samochodzie, widzicie? Mamy rant. Mamy rant. No, ono jest w ogóle tutaj niedopasowane, więc tutaj je trzeba w ogóle dopasować. Ale no mamy ten rancik i się to chowa. Umarł. Samochód umarł. Ściągałem pas ponownie, żeby sprawdzić rozrząd. To Wam opowiem wszystko, jak to wygląda, słuchajcie. Także tak. Do wymiany sterownik. Co dokładnie się zepsuło, to już Wam mówię. Albo co dokładnie było zepsute, bo samochód do nas przyjechał, miał pełno błędów. Cała tablica się świeciła. Więc tak, po złożeniu na początku nie było iskry. Zamieniliśmy. Kupiliśmy nowe, na szczęście udało się zwrócić. Moduły zapłonowe świec. Iskry nadal nie było, więc założyliśmy stare, szukaliśmy. W czym problem? Nagle iskra się pojawiła. Dziwne zjawisko bardzo. Pojawiła nam się iskra, więc próbowaliśmy ponownie go odpalić, no i się nie udało. W parametrach rzeczywistych widać naliczanie na wale korbowym, czyli wszystkie parametry w rzeczywistym są, a po odpięciu, i słuchajcie, to jest najlepsze, po odpięciu wału korbowego, przepustnicy, znaczy przepustnicy przepływomierza i niektórych czujniczków nie pokazuje nam w ogóle błędów sterownik. Ten oto sterownik nie zapisuje błędów. Komunikacja z nim jest, ale błędów nie zapisuje. Dodatkowo po lewej stronie jest iskra prawidłowa, a po drugiej stronie jest kolejność iskier zmieniona. Dlatego też ten rozrząd został kolejny raz przeze mnie rozebrany. Sprawdzałem poprawność złożenia. Ściągnąłem pokrywy zaworów w celu weryfikacji, czy wałki nie zostały pomylone. Wszystko się zgadza, wszystko jest dobrze, samochód nie odpala. Zalewa go paliwem, iskra jest, tu jest zmieniona iskra, jest kolejność i dlatego nie chcę odpalić. Także takiego oto sterownika poszukuję, nie będę już z nim nagrywał nic, bo to nie ma sensu. Kupuję sterownik, składam i oddaję samochód. Tutaj samochód był po dzwonie, jak widzieliście, więc jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmiku, to zapraszam do nadrobienia zaległości. Także wyświetli Wam się na górze karta z filmem. Jest to S4B5 po dzwonie, który był prostowany na ramie. My ściągaliśmy całą instalację, błotniki, no i później zakładaliśmy ponownie. Także takie oto są sytuacje w mechanice, że coś się robi i nie zawsze wychodzi tak, jak ma wyjść. Super. Więc tutaj przyczyny szukaliśmy sporo czasu, no i ją znaleźliśmy. Także do następnego, hej.